Cześć! Dzisiaj na podwieczorek zaplanowałam cebularze. To bardzo łatwa przekąska, którą możecie zrobić. Podzielimy sobie to na etapy, żeby było łatwiej i tak, zaczynamy od przygotowania farszu. Tutaj już mam gotowy, już sobie troszeczkę ostygł. Kroimy cebulę w grubą kostkę, przesmażamy na patelni delikatnie, tak tylko żeby ją zeszklić. Można dodać jakieś jarzynki, troszkę soli. I potem zalewamy wrzątkiem. I tak gotujemy z 5 minut, żeby ona troszkę zmiękła, ale nie dłużej. 5 minut wystarczy. Potem odcedzamy tą cebulkę, dodajemy łyżkę maku. Można jeszcze troszkę dosolić, jak za słabo była przyprawiona na patelni. I zostawiamy. To musi ostygnąć. Najlepiej to później jeszcze włożyć do lodówki. Jak już mamy gotowy farsz, czyli etap pierwszy, który ja już zrobiłam sobie szybciej wcześniej, możemy przejść do etapu drugiego, czyli do zrobienia zaczynu. Mój zaczyn też już pięknie wyrósł, już drożdże popracowały. Zaraz zapalę światło. O, będzie lepiej widać. Tak to ma wyglądać. Taki ma być właśnie fajnie napuchnięte, napracowane drożdże. I ten zaczyn robimy następująco. Odmierzamy 10 gram świeżych drożdży, tak z pół łyżeczki albo łyżeczkę, no najlepiej łyżeczkę cukru i no ja zawsze sypię na oko mąki, tak żeby to miało konsystencję takiej gęstej śmietany, ale powiedzmy, że z 5 łyżek mąki dodajemy i pół szklanki takiego ciepłego, ale nie gorącego, takiego letniego, tak bardziej niż letnie mleko, pół szklanki dodajemy do tego, mieszamy i zostawiamy sobie na tak 10 minut, żeby one popracowały, żeby te drożdże ożywić. Także mamy gotowy zaczyn. Jak on sobie już tak podrośnie, no to wtedy przesiewamy. 250 gram mąki, najlepiej ją przesiać, bo wtedy jest taka napuszona. Jak nie macie przesiewacza do mąki, ale przyznam, że to bardzo użyteczny gadżet i warto w niego zainwestować, to po prostu sitkiem. Więc tak, 250 gram mąki, ja zazwyczaj używam resztki mąk, <laughs> które mi zostały, czyli jakieś 650, 550, 500. Nie używajcie tortowej, bo jest za lekka. Najlepiej to właśnie tak od 500 w górę, ale też nie razowa, więc umówmy się, że tak od 500 do 650. Mąki 250 gram. Przesiewamy, dodajemy szczyptę soli No ale ja tak daję z pół łyżeczki soli, żeby te ciasto jednak miało taki posmaczek. Bo nie robimy słodkiego drożdżowego, tylko robimy wytrawne. Także mamy mąkę, mamy sól, co tam jeszcze szło? Aha, roztapiamy masło, 30 gram, ale to później dodamy. Jak już na etapie zagniatania, już jak zacznie się jakby zbrylać te ciasto, to wtedy dodajemy masło. I jedno jajko. Najlepiej to w temperaturze pokojowej. A, i jajko musimy roztrzepać. I nie dodajemy całego, troszeczkę zostawmy sobie później na posmarowanie wierzchów tych cebularzy przed pieczeniem. Także tak. Aha, i można jeszcze dodać startego sera na wierzch tych cebularzy przed już jakby przed końcówką pieczenia. Także mamy tak, od początku przygotowujemy farsz. To są 3 średnie cebule, troszkę oleju do smażenia, przyprawy i później jak już to odcedzimy i zdejmiemy z patelni, to łyżkę maku. Także cyk, farsz gotowy. Potem przygotowujemy zaczyn. Zaczyn mamy 10 gram świeżych drożdży, łyżeczka cukru i tak z 5 łyżek mąki, 550-650, żeby miał konsystencję gęstej śmietany. Zostawiamy na 10 minut, niech to sobie popracuje. W tym czasie możemy sobie przesiać 250 gram mąki na ciasto, przygotować sobie jajko, roztrzepać i roztopić masło. I troszeczkę tutaj dajemy z pół łyżeczki soli. To wszystko później, czyli zaczyn, mąka, jajko i masło, łączymy razem, zagniatamy. Jeśli ktoś ma super cud wynalazek, jak ja, troszkę mąki spadło, to zagniatamy hakiem, takim właśnie, o. Takim hakiem zagniatamy z 10 minut i potem zostawiamy pod ściereczką, niech to sobie ładnie rośnie. A jeśli nie mamy takiego cud wynalazku, chociaż przyznam, że naprawdę warto w niego zainwestować, jeśli ktoś bardzo dużo piecze, tak jak ja, to jest nieoceniony oszczędzacz czasu w kuchni. Więc tak, zagniatamy 10 minut robotem albo tak z 15 minut ręcznie, przy czym zagniatamy tak, żeby wpompować w te ciasto jak najwięcej powietrza, czyli tak od siebie i tak, od siebie i tak, żeby te powietrze tutaj tak wpompowywać. I tak ładnie ugniatamy, delikatnie, tam się nie pastwimy nad tym ciastem, ono musi być elastyczne, takie mięciutkie i jak wbijemy w nie palec, to żeby on tak fajnie odchodził, później te ciasto tak jakby wracało do nas. Wtedy wiemy, że jest już dobrze wygniecione, te wszystkie składniki się ładnie połączyły. A drożdże lubią pracować z rękoma, z ciepłem, więc jak już będziemy słyszeć, te ciasto wydaje takie po, po, Takie dźwięki, to znaczy, że już tak, ja to mówię, że ciasto wtedy pierdzi, to <laughs> czyli jest bardzo dobrze wygniecione, już możemy je zostawić do wyrośnięcia tak na 40 minut, myślę, chyba że jest zimno w domu, no to tak to ponad godziny, bądź możemy nagrzać piekarnik do 30 stopni, przytworzyć go trochę, zapalić żaróweczkę tylko i wstawić tam na te 40 minut, też nam ładnie powinno wyrosnąć. Także to jest etap pierwszy opisowy. Jak już zagniotę ciasto i wyrośnie, to oczywiście pokażę, jak wyrosło i później już przejdziemy do robienia cebularzy, ale to będzie już w części drugiej i w części trzeciej cebularze po upieczeniu. Także czekajcie i będziemy jakoś to może skleję później, chociaż nie za bardzo się znam na montowaniu, ale no jakoś to będzie dobrze. Także do zobaczenia w kolejnych filmikach. Dobrze, ciasto jest zagniecione. Jeżeli chcielibyście zagniatać ręcznie, bądź zagniatacie ręcznie, to myślę, że wiecie, jak to robić, ale dla tych, co by mogli nie wiedzieć, pokażę. Więc mamy ciasto. Najlepiej to robić na dwie ręce, ale nie mam statywu, więc muszę pokazać jedną. Będzie to troszkę nieudolne, ale no, ogólnie mam nadzieję, że zrozumiecie, o co chodzi. Tak, więc nagarniamy na boczek i później tą częścią dłoni tu wpompowujemy powietrze, a tu wracamy jakby. I tak, no najlepiej to na dwie, bo wtedy ta część jakby nie jest zagniatana, no ale okej. Jakbyśmy mieli dwie ręce, to wtedy tak na dwie ręce. Raz jedną i potem tak drugą. Kurde. No nie wiem, nie dam rady chyba pokazać tego tak, no zaraz coś pokombinujemy. Dobra, to mnie kosztowało trzymanie telefonu w buzi, to jest trochę niehigieniczne, no <laughs> ale mam nadzieję, że docenicie moje poświęcenie tutaj dla Was. I tak ładnie jest ciasto, ono jest elastyczne, wraca ten odcisk. Oczywiście on nie będzie tak sprężynował nie wiadomo jak do nas, ale w każdym razie jak dotkniemy to ciasto, ono będzie takie właśnie mięciutkie, takie aż bardzo elastyczne. Nie będzie taką twardą bułą, tylko będzie właśnie takie fajne, że jakby w takie roztapiające się lekko masełko, taka konsystencja. O tak, super. Także kuleczkę mamy gotową. Zakulamy ją sobie jeszcze i odstawiamy do wyrośnięcia, tak 40 minut. I po 40 minutach będziemy działać dalej. Także standardowo przeżegnamy ciasto, niech nam ładnie rośnie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Ciasto już wyrosło. Podzieliliśmy je na 6 części. Na górze wyłożyłam farsz i teraz będziemy piec. Póki jeszcze piekarnik się nie nagrzeje, to one jeszcze drugi raz podrosną, a później będziemy je piec na termoobiegu w 150 stopniach przez 15 minut i przed samym końcem można położyć ser, żeby się roztopił i gotowe. I tak będą cebularze. I nie przesadzamy z tą ilością farszu, żeby ciasto miało siłę urosnąć. Także tak jedna duża łyżka stołowa albo półtorej wystarczy. Pieczenie już dobiega końca. Jedynie włączyłam jeszcze na przyrumienianie po prostu z góry, żeby troszeczkę się przyrumieniły. No i postanowiłam zarobić drugą porcję, bo zostało mi trochę farszu. Jednak na tą porcję 6 sztuk to wystarczy z dwóch cebul, a nawet z jednej takiej dużej. Także zrobię jeszcze kolejnych 6, żeby już tam mąż miał do pracy <laughs> na jutro. Także tak. No i już kończymy. Pięknie wypieczone. I zaraz będziemy zarabiać ciasto na drugą porcję. Także jeśli ktoś będzie chciał się podjąć pieczenia, to bardzo polecam. Bardzo smaczne bułeczki, takie do pracy, do szkoły, dla dziecka, żeby dać na przekąskę. Także życzę smacznego i powodzenia.